No tak, w sumie wczoraj właśnie tak słucham ciebie, Asia, to wczoraj przyszła mi do głowy taka myśl, kiedy też rozmawiałem o marzeniach, że bo ludzie często mówią właśnie, też miałem marzenia, też czytałem takie książki, też chciałem to zrobić, ale właśnie, że marzeń nie można wyrzucać na śmietnik po prostu, że trzeba mieć jakby szacunek dla swoich marzeń, bo ludzie często lekceważą swoje marzenia. No, marzenie, wow, co takie marzenie? Można je po prostu, to tylko marzenie, nic więcej. Myślę, że marzenie jest takim darem od losu, który trzeba przyjąć z jakąś, może nie z szacunkiem, ale nie można po prostu tak sobie wyrzucić go na śmietnik. I właśnie ludzie niestety często właśnie wyrzucają te marzenia na śmietnik po prostu. Uważają, że to jest tylko marzenie, że ono nic nie znaczy.
Walkowerem oddaję.
Że to jest tutaj takie prawdziwe życie jest gdzie indziej. To książki to jest bzdura, to jest tylko, to są tylko słowa, nic więcej. Natomiast rzeczywiście marzenia są darem i warto, nie trzeba ich od razu realizować. Nie wszystkie marzenia można zrealizować, ale warto je pielęgnować przynajmniej, podlewać, wracać do nich, tak jak roślinki po prostu, tak jak takie ziarenka, które gdzieś wiatr przywieje i warto nawet je podlewać właśnie i patrzeć, jak one rosną i może coś z nich wyrośnie.
Mhm.
Nie wszystkie marzenia oczywiście, nie wszystkich marzeń wyrastają projekty i rzeczywistość, nie wszystkie marzenia da się, nie wszystkie też myśli są marzeniami, ale te prawdziwe marzenia to rzeczywiście to jest taki dar od losu i warto je pielęgnować po prostu. Natomiast właśnie to, jeżeli wyrzucamy je na śmietnik, no to sami sobie, znaczy może tak, no, sami sobie jakby zgotowaliśmy ten los, można powiedzieć.
Sami sobie
A druga rzecz to właśnie to, co powiedziałeś, że on jest, to właśnie, bo wszyscy powtarzają to, bo jest, ale właśnie to było w tej książce. Ja widziałem taki film japoński o japońskim <clears throat> wspinaczu, który właśnie odwrócił tą sytuację. Powiedział, że wspinam się, bo ja tu jestem.
Mhm.
I to mi się tak skojarzyło, że można powiedzieć, że marzę, więc jestem.
Mhm.
Nie dlatego się wspinam, że tam jest Everest, tylko dlatego, że ja tu jestem, mam wolną wolę i podejmuję taką decyzję, że tam się wspinam. I to jest właśnie odwrócenie tej sytuacji. To jest całkiem co innego. To jest jakby inne spojrzenie, tak ta inna metryka <laughs> rzeczywistości.
Mhm.
Że to jest bardzo fajne, że to zdanie, to takie ikoniczne zdanie Mallory'ego można jakby w całkiem inny sposób przetransformować.